Jo, witam wszystkich serdecznie na kolejnej ekspedycji, tym razem w mieście pięknym, komunistyczne miasto. Jesteśmy na dachu pięknego klubu, a w oddali wszędzie ślady pozostałości działania komuny, bloki, a my zmierzamy w kierunku pięknym, gdzieś mniej więcej tam, opuszczonej wioski, która niesie ślady pozostałości tego właśnie rozległego tutaj urbanistycznego terenu, gdzie to tętniło wszystko życiem strasznie. No cały czas tętni, ale taki element rozwojowy tego miasta to de facto czasy komunistyczne, gdzie te wszystkie blokowiska tutaj się rozrosły, a my jedziemy na przedmieścia tego miasta do tego, co zostało niezrealizowanych planów, do tego, co niestety nie wyszło i za chwilkę jedziemy, a tymczasem taki piękny pejzaż z pięknego klubu, z pięknego dachu, na którym widać te pozostałe, te całe krajobraz tego miasta, które jego kwit cały rozwoju to lata powojenne, gdzie to wszystko się tutaj wybudowało. I masa komunistycznych jeszcze instytucji, zakładów.
I to już za moimi plecami sprawcy całego zamieszania tej wspaniałej miejscówki, jaką jest opuszczona wioska. Pewne plany wielkiej kopalni, wielkiego przemysłu. No, plany ambitne, jednak nie spełzły na niczym. Z opowieści tutaj ludności lokalnej okazuje się, że kopalnia płaciła bardzo duże pieniądze. Wszyscy chętnie sprzedawali tą ziemię, oczywiście czasami za lepsze pieniądze, niektórzy za mniejsze, w zależności od areału. Kopalnia kupuje niesamowity teren, parę wiosek jest zlikwidowanych. Za mną, za plecami koparki, które miały być użyte w szturmowaniu tego terenu, a przede mną, jakby to powiedzieć, tereny, które kopalnia wykupiła, a do których właśnie zmierzamy i lecimy. Więc Tutaj pobojowisko sprzętu. My lecimy, że tak powiem, do środka tej całej naszej eksploracji dzisiejszej, czyli opuszczonej wioski. Nie jednej, ale my sobie zeksplorujemy jedną, ponieważ nie mielibyśmy czasu poświęcić na to wszystko. Tutaj jeszcze w tle sprzęt kopalniany. Tam wielki wyłom. I mamy pierwszy dom we wiosce. Pozabijany. Do tego nie będziemy wchodzili, bo prawdopodobnie tutaj obsługa kopalni próbowała jeszcze prawdopodobnie mieszkać. Jest lekko zabezpieczony. Jedziemy przed siebie, ale już widać w oddali domostwa. I już mamy pierwszą stodołę. Stan fizyczny faktyczny jest dosyć dobry. Wszystkie zdrowe mury. Dom także nie wygląda na to, żeby był zasiedziały. Wszystko wygląda, jakby było zostawione. Może nie tydzień temu, ale bardzo świeżo. I puk, puk, jesteśmy w domu. Jednak wszystko jest wyniesione. Widziałem tu przez okno, że niektóre budynki miały ślady pozostałości, stare meble, stare szafki. Stan fizyczny budynków naprawdę nie jest zły. Wbijam się do góry, zobaczcie, jak to wygląda. Ciekawa wioska. Nie trzeba jeździć do Czarnobyla, żeby przeżyć niesamowitą przygodę w opuszczonych miejscach. Jakieś główne drzwi do budynku, wchodzę sobie do góry. Faktycznie drzwi są w bardzo dobrym stanie. Tam gdzieś tam w oddali koparka. I nie doszła kopalnia, która zatrzymała w życiu tą wioseczkę, ale niektórym dała też nowe życie, bo można powiedzieć, że za te pieniądze sobie mogli kupić. Słyszałem rozmowy okolicznych mieszkańców, że to były naprawdę bardzo duże pieniądze. Kaloryfery, ale niestety ślady wykucia kabli już są. Takie chudziaki. Komuś się chciało, naprawdę dużo roboty. My sobie tutaj to zwiedzamy i jedziemy gdzieś tam dalej na wieś.
Widać, nie ma potężnych śladów zniszczeń. Wioska się ciągnie jeszcze tam dalej, jest naprawdę dosyć duża. Zresztą nie jedyna, bo tych wiosek zostało zostawionych, wykupionych. Już następna. Domek. Inny wzór. Drewniany, charakterystyczny dla tego regionu, w którym jesteśmy. Ale jest naprawdę chyba w fatalnym stanie. Czy uda nam się tam wejść? Kalendarz z 2008 roku. Nie wiem, czy to było mieszkalne, czy raczej jakiś zwierzyniec. Ale budynek sam w sobie jest bardzo ciekawy. Mega ciekawy. O, jeszcze książka. Biologia. Który rocznik? O, nie wierzę. To jest niesamowite. Jakiś rzemieślnik tutaj w tej wsi. Krawiectwo męskie. Niesamowite. Wszystko tu jest napisane. Dzień urodzin 1937. Podejrzewam, że ten pan już może nie żyć, ale dyplom po nim został. Dyplom ukończenia szkoły zawodowej. Co tu jeszcze jest? O kurde, jeszcze następne książki. Ile tu rzeczy ciekawych można znaleźć? Szafy. Trzeba jechać dalej. Ta wioska to jest niekończąca się historia życia tych ludzi, a także czasów PRL-u pewno, które zostały w tych niektórych obiektach. Piękny sad. Może drzewek. O, jeszcze jabłka są. Coś jabłko? Który zaciekawił mnie, bo tych domów jest tu naprawdę full. Jednak tu parę wiosek usiłowała kopalnia wykupić, żeby jednak mieć ten teren dla siebie. Te wszystkie zabudowania w miarę naprawdę w perfekcyjnym stanie. Można by powiedzieć, że wycinając hasztę można tu zacząć. O, nie jest tak źle. Wszystko tutaj. Mamy patyki do bydła. Tutaj mamy świńskie, a my sobie idziemy do przodu. Jest tutaj pełne gospodarstwo było pełną parą. Kopalnia to zatrzymała. Tu już zniszczenia są dosyć duże, ale idziemy do domku jeszcze. Jestem w tym domku, telefon sobie czeka jeszcze na jakiś sygnał, a już ktoś się chyba nie odzwoni.
Domy nie są w złym stanie. Ten akurat ma więcej śladów takiego tutaj użytkowania, bo jest więcej, można powiedzieć, wyposażenia niż w poprzednim. Nawet plastikowe okna. I tutaj też plastikowe okna. Wszystko tak w pośpiechu zostawione. Ludzie nawet nie kwapili się, żeby pewne rzeczy tutaj prywatne pousuwać. Zostają zabawki, kanapy. Więc wszystko, że tak powiem, wiele rzeczy zostaje. No, łazienka. I tak sobie to wszystko tutaj leżakuje. Już pewno rozbiórki się nie doczeka. Jeszcze z 2015 roku są tutaj rzeczy. Nie wiem, kiedy to było zamknięte, bo ten teren jest zrobiony tak na... I plakaty z pamiętnego Brawo. I tak wygląda piwnica tego domku, w którym jesteśmy. Przypominają mi się czasy, gdy jeszcze jeździłem do babci. I te wszystkie elementy niektóre pasują do tej układanki. Czyli wszystko takie, jeszcze można powiedzieć, stare. Idę tu dalej. No, sprawny piec. No nie wiem, czy sprawny, ale jeszcze sobie stoi. 2008 rok produkcji, więc nie jest taki stary. Pełno konserw i różnych smaczków z tego ogrodowego pewno. No i masa butelek od wódki, to jest, szczerze powiedzieć, chyba można powiedzieć regularna. Wychodzimy już z tego. Niektórzy mimo tego, że dostali pieniądze od kopalni, pozostali na swoich miejscach. Ciężko było im się rozstać. Rozmawiałem tu przed chwilą z mieszkanką tej wioski widmo, czyli wioski, która jest cała wykupiona, nie powinna istnieć, że z ciężkim sercem nie chce się stąd wyprowadzać. Stoi bezczynnie w miejscu. Kopalnia zaniechała, stanęła na granicy właśnie tych koparek z wykopem. Nie do końca wiem dlaczego. Prawdopodobnie jakichś z przyczyn jakichś ekonomicznych czy z jakichś zatrzymali tutaj inwestycje, wykupili te nieruchomości.
I one zostały przejęte przez kopalnię, ale mimo tego, że niektóre są przejęte przez kopalnię, ludzie zostali na swoich miejscach zamieszkania. Są takie sceny, że powiedzmy gospodarstwo ma karteczkę, że jest własnością kopalni, a jakieś pieski czy ogrodowe zwierzęta pilnują posesji i pozostały na miejscach, mimo tego, że widać, że to gospodarstwo też jest zaniedbane, nie widać, że ktoś tam koło tego już nie chodzi. A ludzie nie za bardzo teraz wiedzą, co z tym zrobić. Prawdopodobnie dostali już za to pieniądze, ale nie chcą się wyprowadzać. No, ten proces jakoś się zamroził, te ich przeprowadzki. Tutaj nawet można zobaczyć opuszczony dom. Wszystko pięknie, o, nawet można powiedzieć, że i tak to wygląda wszędzie. Wszystko porozrzucane, plastikowe okna. I ten nasz spacer tak sobie tutaj. No to już pusto wszystko. Całe podwórze rozdziabane. Wioska Widmo. Wioska, która znajduje się w Polsce z przyczyn wielkich inwestycji koncernów takich kopalnianych, tego przemysłu. Została jej cała wartość taka wykupiona, no ale jeszcze do końca nie zgnieciona. No. Ludzie nie wiedzą, co tu z tą stanem rzeczy. Ci, co zostali, mimo tego, że są wykupieni, też nie wiedzą, co z tym stanem rzeczy zrobić. I się tak tutaj opierają, żeby się stąd nie wyprowadzać. Ziemia tutaj jest dosyć... Część jest u takich ziem, które w ogóle są nie obsiane. Ziemia jest słaba, bo jak następuje taki proces wykopywania takich głębokich rowów, to generalnie ziemia, tak, woda uchodzi do tych właśnie urobków takich. Tutaj jest piękny stan. Tu rozmawiałem właśnie z tą panią. Nawet można powiedzieć, że był sprzęt rolniczy. No, nie jest to już jej własnością, ale nie chcę, że tak powiem, się stąd wyprowadzić. Ciekawa historia tych mieszkańców. Ciekawe, kurde, miejscówki. W niektórych domach widać było ślady naprawdę żywe tych użytkowników, którzy mieszkali tam. Tak jak widziałem przedtem dyplom, czy różne inne rzeczy. Tu następny dom. Też ciekawy styl.
Też opuszczone wszystko. Tutaj jest bardzo dom też w dobrym stanie. Cały sprzęt rolniczy i dwa pieski, które zostały też na straży, też się nie chcą wyprowadzić. Bardzo się przyzwyczaił do terenu, ale to już jest też opuszczone. Tu następny dom. Trzymaj. Dziękuję za poświęcenie uwagi na oglądanie tego reportażu. Zachęcam do zalajkowania mojej strony na YouTubie Śladami PRL. W nich następne reportaże związane z PRL-em, związane z tą czasem doczesnym, ale na pewno ciekawe. Cały czas jestem w akcji, więc na pewno nie zabraknie tego wszystkiego. A ja już kończę tą całą tutaj wizję po tej opuszczonej wiosce. Zapraszam do oglądania następnych moich wojaży. Do usłyszenia.